Kamil, przyjechaliście tutaj wczoraj wieczorem i już tutaj popisujecie się niesamowitymi tymi skokami. Szczególnie ty w obu seriach bardzo daleko, Maciek podobnie. Jak chyba forma wyśmienita, jak oceniasz?
No rzeczywiście te skoki dzisiaj były bardzo fajne w moim wykonaniu. Jeszcze tam trochę jest do poprawy, zwłaszcza w locie, bo tam trochę za bardzo się przeciskam i później tracę dużo, zwłaszcza w końcówce. Ale jeżeli chodzi o całą grupę, to uważam, że tutaj zarówno trenerzy, jak i kibice mogą być zadowoleni i może być jutro całkiem fajnie.
Tam po tym pierwszym skoku miałeś taką jakąś niewyraźną minę, czy z lądowaniem był jakiś problem?
No właśnie to jest to, o czym mówię, że pojawiają się błędy u mnie w locie zbyt, zbyt agresywnie. Że tak to nazwę, trochę w żargonie pcham się do nart i no i później tracę dużo wysokości i szybkości, przez to nie mogę dojść fajnie do lądowania, nie mogę sobie spokojnie wylądować telemarkiem, tylko muszę się bardziej bronić przed upadkiem.
Chyba jesteś zadowolony, że zdecydowaliście się na starty tutaj, a nie odpuszczenie tego konkursu.
Takie było założenie zarówno trenera, jak i moje, że tutaj gdzie możemy, to startujemy, a resztę będziemy później na bieżąco ustalać. No teraz jesteśmy w dobrej dyspozycji, to nie ma co odpuszczać, tylko trzeba to wykorzystywać.
Jak oceniasz ten obiekt? On jest trudny, trudne są tu warunki generalnie.
No dla mnie akurat ten obiekt jest bardzo, bardzo dobry, ja tutaj lubię skakać. Warunki jak to zawsze w Courchevel przed południem czy koło południa wieje mocny wiatr z przodu i trochę jest takie za darmo skakanie, ale na szczęście konkurs jest wieczorem i będzie bardziej stabilnie, bardziej równo dla wszystkich.
Miksa będziecie oglądać, czy raczej na treningu jakim się wtedy skupicie?
O, chyba się wybierzemy na trening, natomiast nie wiem, jeżeli będzie okazja, to chętnie.
Czyli apetyty są pewnie spore przed tymi zawodami jutrzejszymi.
Też nie ma co się zbytnio napalać, tylko po prostu trzeba robić swoje, trzeba skakać tak jak potrafimy i to i tyle, i to powinno wystarczyć.
Dzięki, Kamil, powodzenia jutro.
Dzięki, cześć.